Każdy dorosły Polak zna się na polityce, piłce nożnej, historii II wojny światowej, a od czasu do czasu także na strategiach inwestycyjnych i zabezpieczaniu majątku przed inflacją. Nie uważam się za autorytet w dziedzinie finansów, ale kilka rad ekspertów dotyczących nieruchomości jest szczególnie szkodliwych. Dlatego czuję się zobowiązany do ostrzeżenia Was przed takimi działaniami. Zapraszam do oglądania odcinka. Bardzo często słyszy się, że nieruchomości są bezpieczne, idealne, dają gwarancję zysku. Jako osoba, która inwestuje w nieruchomości, mogę rzeczywiście powiedzieć, że da się na tym zarabiać bardzo fajne pieniądze. Jest to rynek w miarę stabilny w porównaniu z kryptowalutami, z giełdą. Natomiast nie jest to jedyne rozwiązanie. Dlaczego o tym mówię? Bo też możecie gdzieś tam uznać, że dlaczego osoba, która zajmuje się nieruchomościami, mówi, że błędem jest mówienie, że one są idealne, bo nie są. Bo nie ma ogólnie inwestycji, które są idealne, pewne, które nie wymagają przygotowania. I chciałbym Wam pokazać, że niezależnie od tego, czy inwestujecie w kryptowaluty, czy inwestujecie na giełdzie, czy inwestujecie w nieruchomości, potrzebne jest przygotowanie. Nieruchomości są taką dziedziną, która zminimalizuje Wasze ryzyko strat, także nie słuchajcie rad osób, które mówią, że na nieruchomościach nie da się stracić, bo się da. I znam nawet osoby, które ujawniają się w internecie, które szkolą ludzi, które miały historię, że traciły kupę kasy na tych nieruchomościach, czy na przykład sprzedawały mieszkanie parędziesiąt tysięcy poniżej ceny, za którą je kupiły. Uważam, że inwestując w nieruchomości da się naprawdę zbudować potężny majątek, robiąc flip, wynajem, podnajem, znajdując nieruchomości, ale do tego właśnie potrzebna jest wiedza. Jakiekolwiek działania, które są oparte na opiniach ekspertów, czyli że nieruchomości to jest rynek, na którym nie da się stracić, mogą spowodować, że kupicie nieodpowiednią nieruchomość, nieodpowiedniej lokalizacji lub podejdziecie w ogóle do tematu nieprzygotowani i wasza czujność zostanie uśpiona. W dłuższej perspektywie może to spowodować, że na transakcji stracicie lub że weźmiecie kredyt, który potem bardzo ciężko Wam będzie spłacić. Więc nie chcę negować tutaj możliwości, bo możliwości są naprawdę olbrzymie. Sam myślę, jestem tego najlepszym przykładem, gdzie w wieku 24 lat doszedłem do ponad 30 nieruchomości jednocześnie i kupiłem działkę z halą magazynowo-produkcyjną, a dodatkowo jeszcze buduję swój dom. Więc naprawdę się da, tylko to wymaga odpowiedniego przygotowania i podejmowania decyzji w oparciu o znajomość rynku i o to, co się na nim rzeczywiście dzieje. W innym przypadku każde działanie może zakończyć się stratą pieniędzy. Kup mieszkanie w dobrej lokalizacji, najlepiej w centrum Katowic, centrum Warszawy, centrum Krakowa, bo tam się na pewno wynajmie. Przede wszystkim chciałbym, żebyście spojrzeli na to globalnie. Mianowicie tak jak mieszkaniec Warszawy patrzy na przykład na Katowice, tak samo mieszkaniec Katowic patrzy na Rudę Śląską, Gliwice, a mieszkaniec Nowego Jorku w ten sam sposób patrzy na Warszawę. Prawda jest taka, że wszędzie mieszkają ludzie, wszędzie wynajmują, a wy sprawdzając, gdzie inwestujecie i jaką kwotę odstępnego jesteście w stanie osiągnąć w tym miejscu, sprawdzacie rentowność waszej inwestycji.
Moim zdaniem naprawdę nie ma sensu kupować drogich, przeszacowanych nieruchomości w centrach dużych miast, ponieważ osiągniecie tam dużo niższe stopy zwrotu niż na przykład w dzielnicach podmiejskich, mniejszych miejscowościach, które są skomunikowane z centrum i mają dobre zaplecze przemysłowe czy edukacyjne, ponieważ tam również osoby będą chciały od Was wynająć mieszkania i stosunkowo, tak jak na przykład jesteście w stanie kupić mieszkanie nawet dwa razy taniej w mniejszym mieście, to kwota odstępnego bardzo często będzie na przykład tylko 10, 15 lub 20% niższa. Dzięki temu Wasze inwestycje będą bardziej lukratywne, Wy będziecie osiągać wyższą stopę zwrotu właśnie na inwestycji w mieszkanie w mniejszym mieście, przez to będziecie budować znacznie, znacznie szybciej swój majątek. Wielokrotnie sprawdzałem, jak wygląda właśnie inwestowanie w centrum Katowic i biorąc pod uwagę, w jakich cenach są dostępne mieszkania dla normalnego klienta, nie mówię tutaj o osobach, które mają dostęp do tych mieszkań, zanim one w ogóle trafią na rynek, bo wtedy rzeczywiście można bardzo tanio kupić, ale porównując sobie ceny rynkowe nieruchomości i ceny rynkowe odstępnego, jeżeli zastosujecie naprawdę dobre zabiegi, żeby to mieszkanie wynająć, no to zdecydowanie bardziej opłacalne jest inwestowanie w mniejszych miejscowościach i w nietopowych lokalizacjach. Bardzo często ja sam też słyszałem od wielu moich znajomych, nie no, że po co sprzedajesz mieszkania, że lepiej je wynajmij, bo oni słyszeli, że tak jest najlepiej, to jest najbardziej dochodowe. I rzeczywiście na najmie da się zarabiać, natomiast jeżeli zamkniecie się tylko na tą jedną rzecz i będziecie słuchać osób, które nigdy nawet nie kupiły nieruchomości, nie wiedzą, na czym polega najem, jakie tam są podatki, ile można zarabiać na sprzedaży, no to po prostu będziecie zarabiać, ale będziecie zarabiać w znacznie wolniejszym tempie. Najem jest przede wszystkim skierowany do osób, które mają bardzo duże już nadwyżki finansowe albo mają zdolność kredytową, bo wtedy rzeczywiście opłaca się w coś takiego wchodzić. Natomiast jeżeli zaczynacie swoją drogę z nieruchomościami, macie na przykład 100, 200, 300 tysięcy, to wtedy zdecydowanie szybszym sposobem na obrót kapitału będzie po prostu inwestowanie w obrót nieruchomości, czyli we flipy. Najem jest fajny, myślę, że dla każdego, ale dla każdego też przychodzi odpowiedni czas, żeby zacząć się bawić w najem mieszkania. Bardzo często słyszy się też takie rady od ekspertów, czyli inwestuj tylko za gotówkę, albo nawet kup nieruchomość tylko za gotówkę, sugerujące, że powinniście zbierać pieniądze, najlepiej odłożyć je przez 10-20 lat i dopiero jak uzbieracie te pieniądze, kupicie sobie wtedy swoje wymarzone mieszkanie, dom za gotówkę. I chciałbym to trochę obalić, pokazać Wam to mniej więcej, jak to wyglądało w czasie. Ponieważ jak pewnie widzicie teraz, jest to idealny moment, żebyście zobaczyli, jak szybko pieniądz traci wartość. I mogę Wam podać taki przykład, że w 1995 roku za 100 tysięcy można było kupić dom. W 2010 roku było to już mieszkanie, obecnie za 100 tysięcy możemy kupić samochód. Przez ostatnie 3 lata średni wzrost wartości nieruchomości oscylował w okolicach 7 nawet do 15% rocznie, więc jeżeli ktoś chciałby sobie kupić mieszkanie, które kosztowało na przykład 500 tysięcy złotych w jakimś większym mieście i ta nieruchomość nagle po roku kosztuje już 550 tysięcy złotych. Okazuje się, że ta osoba nagle musi mieć 50 tysięcy więcej, żeby kupić dokładnie to samo mieszkanie, a 50 tysięcy w skali roku jest to ponad 4 tysiące złotych miesięcznie. Więc zobaczcie, ile musielibyście odłożyć, żeby kupić dokładnie to samo. Dlatego właśnie jest taki produkt jak kredyt hipoteczny, który pozwala Wam kupić coś wcześniej i wtedy ok, Płacicie troszeczkę więcej za ten kredyt, płacicie oprocentowanie, natomiast biorąc pod uwagę, że mamy inflację, że pieniądze są coraz mniej warte, ceny mieszkań rosną w długiej perspektywie, spłacacie dużo jakby niższą wartość. Idealnie to widać w tym momencie, kiedy na przykład ktoś kupił mieszkanie 3-4 lata temu, kupował mieszkanie za 300 tysięcy, oczywiście brał je na kredyt i teraz narzeka, że rata kredytu mu poszła w górę, ale nie narzeka już, że kupował mieszkanie za 300 tysięcy, a teraz to samo mieszkanie jest warte 450 i może je w każdej chwili sprzedać, spłacić hipotekę i zostanie mu jeszcze 150 tysięcy różnicy plus wkład własny, plus jeszcze to, co był w stanie spłacić przez te 3 lata. Inwestować za gotówkę jak najbardziej można. Nie powinno się trzymać nadwyżek takich znacznych gotówki na koncie. Powinniśmy trzymać pieniądze, które starczają nam na czarną godzinę, lub gdybyśmy musieli gdzieś nagle wyjechać. Natomiast jeżeli nawet macie pieniądze, macie gotówkę, macie zdolność kredytową, jesteście w stanie zarabiać na nieruchomości więcej niż kosztuje Was pieniądz pożyczony z banku, no to po prostu to róbcie. W innym przypadku może się okazać, że Wy będziecie odkładać pieniądze, odkładać pieniądze, odkładać pieniądze i nigdy w życiu nie będziecie w stanie dojść do poziomu, gdzie będziecie w stanie kupić mieszkanie za gotówkę, bo będą one po prostu drożały w zbyt szybkim tempie, żebyście byli w stanie to zrobić. Bardzo często takie opinie są wyrażane przez na przykład naszych rodziców, tylko zobaczcie, w większości przypadków kiedyś mieszkania kosztowały parędziesiąt tysięcy złotych i to też w sumie jest idealny przykład, tylko jakby oni tego nie widzą. Nie widzą, że oni byli w stanie kupić mieszkanie za 50 tysięcy złotych, ale wszystko podrożało i teraz to samo mieszkanie kosztuje na przykład 200 tysięcy złotych. Wiele osób też tego nie widzi, ponieważ jeszcze kilkadziesiąt lat temu ludzie dostawali mieszkania z przydziału, były bonifikaty mieszkaniowe, które umożliwiały im na przykład wykup mieszkania za 10% jego wartości. Ludzie z poprzednich pokoleń nie musieli się martwić, czy będą mieli gdzie mieszkać, tak jak to na przykład mają teraz osoby z naszego pokolenia. Jako ostatnia taka porada, która bardzo często jest też od tak zwanych ekspertów wypowiadana, szczególnie do młodych ludzi, jest: po co wynajmujesz mieszkanie? Że już nawet lepiej weź sobie ten straszny kredyt, ale sobie kup mieszkanie na własność. Ja zawsze staram się to wytłumaczyć na liczbach. To znaczy, ja liczę wtedy tak. Mieszkanie, w którym mieszkam, kosztuje kwotę X. Ja płacąc za to mieszkanie pewną kwotę odstępnego miesięcznie, płacę właścicielce w okolicach 3% w skali roku. Więc jeżeli ja jestem w stanie przeznaczyć tą gotówkę na inwestycje i na zarabianie na tym znacznie większych kwot, no to dlaczego by tego nie robić? Dla mnie naprawdę nie ma żadnego znaczenia, czy mieszkam w mieszkaniu moim, czy wynajmowanym. Osobę, od której wynajmuję mieszkanie, widziałem właściwie 2 razy w swoim życiu. Co miesiąc wysyłam po prostu przelew z odstępnym. Natomiast czuję się tam całkowicie jak u siebie. Jeżeli jesteście w trudnej sytuacji, czy nie chcecie brać kredytu, nie musicie tego robić. Oczywiście dobrze skalkulowany kredyt jest bardzo dobrym rozwiązaniem, ale musicie być pewni swojego zatrudnienia, swoich wpływów, musicie być pewni, że będziecie w stanie ten kredyt spłacić i wtedy będziecie bardzo dużo w stanie zyskać pod kątem wartości nieruchomości, no i nie będziecie musieli płacić wtedy odstępnego.
Natomiast w wielu przypadkach wynajęcie mieszkania wychodzi znacznie taniej niż na przykład zakup. Między innymi jeżeli właśnie traficie na fajną okazję, wynajmujecie mieszkanie w bardzo niskich pieniądzach, a na przykład rata kredytu hipotecznego, ta część odsetkowa raty byłaby wyższa. W wielu przypadkach, sam też często to doradzam klientom, kiedy na przykład ich dzieci idą studiować do Krakowa czy Warszawy i oni chcieliby tam kupić mieszkanie dla tych dzieci. Ja mówię, to proszę, niech Państwa córka wynajmie mieszkanie w Krakowie lub w Warszawie, a kupcie mieszkanie w mniejszym mieście, gdzie osiągniecie wyższą stopę zwrotu. Dzięki temu Wy będziecie zarabiać na najmie nieruchomości Waszego własnego mieszkania nawet 8-9% rocznie, a Wasza córka będzie płacić komuś na przykład 3-4% w skali roku. Dzięki temu zarobicie na tym spreadzie pomiędzy tymi dwoma inwestycjami. Zbliżamy się już do końca odcinka. Przedstawiłem Wam najczęstsze porady tak zwanych ekspertów, które ja słyszę, z którymi się bardzo często spotykam. Mam nadzieję, że pokazałem Wam takie świeże, realne spojrzenie, jak to wygląda w perspektywie osoby, która rzeczywiście działa na tym rynku, jakie kroki podejmować, jak starać się tłumaczyć ludziom, którzy być może nie mają złych intencji, ale także nie mają specjalistycznej wiedzy i często powielają nieprawdziwe schematy. Pamiętajcie, żeby przed dokonywaniem jakiegokolwiek wyboru na rynku kierować się Excelem, obliczeniami, sprawdzeniem sytuacji rynkowej i to jest rzecz, która jest dużo bardziej pewna niż opinie tak zwanych ekspertów. Także zachęcam do jeszcze większej ilości nauki, zdobywania wiedzy. Dziękuję Wam, że byliście ze mną i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.